Ogień się pali, a my nadal tacy mali. Ogień się pali, gdzieś się wszyscy podzieli. Ogień się pali, a my nadal tacy mali. Ogień się pali, wszyscy gdzieś poznikali. Brat, miłość nie istnieje w czasach walki o naftę. Kiedyś może istniała, dziś jest w fonie kontaktem. Życie to niewolnik, przymusowo zbiera bawełnę. Świat to plantacja, która bawełny nie odda za bezcen. Miłość dostała, ze zapatrzyła w czubek nosa. Ludzie giną na pewno nie z powodu tej wspomnianej. Dla mnie była nieskazitelna, dziś nakreślają forsa. Ta pustka nas unosi jak pokład Antonowa. Realia się nie zmieniają, my się zmieniamy. Zew nie ukaże nam Edenu, gdy będziemy tacy sami. Pozwalamy nasze pozwolenie, dwa plus dwa masz sumę. Szczegóły widoczne z wieży Babel, zwane ogółem. Jesteśmy kreatorami mody w świecie mody. Co się dziwić, że co drugi ma zapalnik bombowy. Terroryzm nie daje snu, wiem, sam nic z tym nie zrobisz. Daj mi miłości, znaczy tyle, co daj mi ropy. Ogień się pali.